Działeczka, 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 działeczka. Rodzice, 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 rodzice.
Ale piękne pieśni, Paweł, weź zaśpiewaj chociaż jedną z tych zbierzmowanych.
Mama. Jaką? Na, bie na bierzmowanie sobie wziąłem trzecie Krzysztof.
A czy czytałeś o tym swoim tym?
Tak.
Yy, no. On jest na ten...
Obecnie jest patronem kierowców. Zginął z prześladowań chrześcijan około pięćdziesiątego ósmego roku naszej ery. Coś takiego. O ile dobrze pamiętam, nie?
A dlaczego on jest kierowcą?
Coś takiego. Co? Kierowców?
Dlaczego, no?
Nie wiem właśnie.
Ja też.
Czemu kierowców? Aha, bo może kiedyś był żeglarzem albo coś takiego.
A może.
Nie wiem czemu wzięli go na patrona. Na patrona kierowców, ale...
Ale najgorszy bez mi zerwałeś, jaki tylko można sobie wyobrazić.
Piękny zerwałem.
Obrzydliwy.
No przecież to było z dołu, to jak ja mogłem u góry?
To jest długice już są, no to już nie ma takich długich.
Ja bym weszła na budę.
Nie weszłabyś ty.
No to byś...
Bardzo ładne.
Nie, to są zobacz, oszczypki. O...
A ja tam nie będę na budę wchodził.
Późno.
Nie będę na te, po te bzy wchodził na budę, rozumiesz, mamusiu?
Jarek, do tego. Jarek, do małego.
Do małego wazonika.
A to weźcie to ode mnie.
Bez...
Tak. Ona sobie to.
Ale grill był wyborny.
Oj, nieraz ogień. Paweł, piękna woda.
Zaraz się spakuję, mamusiu.
Weźcie swoje komury.
Udaję koda.
Jaro.
O kurde, jak ciężko. A w grach to tylko byś W S A D i tu jesteś, nie? <laughs> Zlitowany mieczyk.
Enter. Enter. Jak ktoś powie enter, to znaczy, że coś biorę. Nie będę filmował, jak schodzę ze schodów, bo się jeszcze przewrócę.
Zaniosłeś?
<laughs> Zaniosłem, mamusiu, wszystko.
Dobrze.
Zostawiłem w lodówce.
Yy, o, yy, zamkniętej. Niedziałającej.
Co?
Jarek,
Oh shit. Jeszcze to. Chyba ten hełm do domu weźmiemy, trzeba go obrobić. Enter. Fajna gra. Patrzcie, patrzymy się na dół, widzimy nogi. Jeszcze wyżej. Długo w tej grze się schodzi ze schodów, nie? Dobra, pięć minut. Myślę, że chyba starczy. Pawle, pasuje cię na rycerza. Dziękuję, ale to nie znaczy, że możesz mi wkładać hełm na głowę. Oh shit! Mama, nie jedźcie jeszcze! Jeszcze się nie spakowałem!
oj, przestań. Jezu, powiedz tacie.